Dzień dobry wszystkim. Jest kolejny wspaniały dzień i dzisiaj chciałem się podzielić spostrzeżeniem takim w sumie dość oczywistym, że bardziej zależy się to, co robimy, jak to robimy i czy to robimy, niż to, czy mamy do tego predyspozycję, czy mamy talent. Często powtarza się, że talent to tylko dziesięć procent, a pozostałe dziewięćdziesiąt procent to właśnie chęć działania i jakby ta praktyka, ta praca włożona w to, żeby osiągnąć dany efekt. I jakby ostatnimi czasy dość często to do mnie wraca i jak zwracam uwagę na to, czy faktycznie tak jest, czy faktycznie działania, które ja robię, wynikają z zaangażowania, czy raczej z jakichś wrodzonych zdolności, no to okazuje się, że to ta praca właśnie, to nasze zaangażowanie ma większe znaczenie. Też jak nie, patrzę na, na innych, zdarza mi się grać w piłkę i jeżeli u mnie w drużynie, wiem, ten ma talent, naprawdę, ma chłop pojęcie, jak kopać piłkę, gdzie się ustawić, jak grać, ale ma słabszy dzień i nie chce mu się, oszczędza się, trochę gdzieś tam mm, unika sytuacji, no brakuje mu tego zaangażowania, no to jest z niego mniej pożytku niż z osoby, która no, nie zawsze dobrze poda, nie zawsze wystawi się na tą pozycję, gdzie powinna, ale ma zaangażowanie, walczy, daje z siebie wszystko. W takiej osobie widać, że ona chce i taka osoba wnosi do zespołu może mniej umiejętności, ale wnosi też inne rzeczy, pokazuje, jak się angażować, pokazuje, że można, że trzeba biegać, że trzeba walczyć, nie odpuszczać i to pozytywnie wpływa na resztę zespołu. Podobnie w sprzedaży. Może być osoba, która ma e, bardzo dobrze opanowaną rozmowę handlową. Potrafi naprawdę z klientem zrobić e, cuda, ale inne rzeczy poprzez to, że ma, nie wiem, jakąś słabą organizację pracy, nie zależy mu, e, nie angażuje się w pełni, no to zawala na przykład terminowość, e, zawala e, jakąś dokumentację i okazuje się, że co z tego, że on porozmawiał z klientem, dopiął jakieś e, e, tematy, jak potem w dalszych krokach, poprzez jakieś swoje roztrzepanie, niezaangażowanie, e, to wszystko e, zaprzepaścił, nie domknął tego. E, dlatego to, co, na co chciałem zwrócić dzisiaj uwagę, to to, żeby nie przejmować się, jeśli jakby nie masz do czegoś talentu. Bo jeżeli chcesz coś robić i w pełni się w to zaangażujesz, no to na pewno osiągniesz sukces.
Na pewno będziesz osiągać wysokie wyniki. Też pewnie po głowie dostanę za to, co mówię, ale no sprzedawcą nie trzeba się urodzić. Ja jakby będę przy tym stał, bo wiem, że poprzez ciężką pracę, poprzez zaangażowanie można się wiele rzeczy nauczyć i można właśnie to przenosić do pracy i osiągać wysokie wyniki, czego ja na przykład jestem przykładem. Kiedyś w ogóle bym nie podszedł, nie porozmawiał z drugą osobą, ale małymi kroczkami w tej chwili naprawdę jestem w stanie załatwiać trudne sprawy, nie tylko te z T V N. Także życzę Tobie, żebyś w tym, co robisz, wytrwale walczył, a na pewno przełoży to się na wysokie wyniki. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia i do usłyszenia. Hej!